Tym razem, jak będziesz zasypiać, skup się na bodźcach płynących z odczucia. Skup się na swoich dłoniach, stopach i potylicy. Zamknięte oczy, przysypiasz. Następnie po kilku, kilkunastu sekundach przenieś swoje skupienie na stopy. Zacznij od lewej, potem na prawej, następnie na potylicy. Jak głowa spoczywa na plecach, sobie śpisz i na tych pięciu punktach przesuwasz swoje skupienie świadomości. Lewa dłoń, prawa dłoń, lewa stopa, prawa stopa, potylica. Zobaczysz, że po pewnym czasie, może to być, u każdego to różnie wygląda, około to jest dwudziestu minut. Wytrwasz dwadzieścia minut, czy to jest za dużo? Za dużo, nie? <laughs> Zobaczysz, że wyłonisz się ciałem niefizycznym na do innego wymiaru. Jak to? No tak to, bo zmysł czucia pierwszy się wyłania. Jak ktoś jest biegły w eksterioryzacji, to zauważy, że właśnie nie tyle zmysł wzroku pierwszy się wyłania i coś tam zobaczysz, ale zmysł czucia jest jeszcze, jeszcze szybciej się wyłania. Na przykład nagle dłoń ci wyleci, ale ta niefizyczna, poczujesz takie szarpnięcie, albo nagle poczujesz, jakby ci nogi opadły, załóżmy od kolan w dół, jakbyś, tak jakbyś siedział na pomoście ze zwisającymi nogami. I one już będą w tym planie niefizycznym. Już zaczniesz czuć ten świat niefizyczny. Ale po co to? Po to, żeby właśnie poczuć, że istnieje nie tylko ten świat fizyczny, ale istnieją też inne wymiary. I do tych wymiarów wchodzimy w czasie snu. Na różne plany, na różne częstotliwości. To nie tylko jest ultra ciekawe, to jest rozwój, to jest poznawanie siebie, a dokładnie przypominanie sobie, kim jesteś. Obejrzcie sobie inne filmiki, też zobaczcie na moim kanale na YouTube. Dzięki za te suby. I nie bójcie się tej eksterioryzacji, nie bierzcie w jakieś banaluki, że nawet nie będę powtarzał tych banaluków. Ludziska, ja wychodzę z ciała dłużej niż ten internet jest. Powodzenia, ćwiczcie tę eksterioryzację, nie bójcie się niczego, nie dajcie sobie nic wkręcić. Do boju.